Witam Was, jestem Dagon, no to jest kolejny odcinek z gry The Elder Scrolls Skyrim. W tym odcinku e, sprawdzimy, co kryje sobie ta Czarnygłaz, jaką tajemnicę kryje. Mm. No, zasuwamy. Draugry, przeszukamy sobie. Już wstały. Mam sobie go miecz, sprawdźmy szybko, czy on jest lepszy. O, jest lepszy. O, dostałem w pysk. O, jaki bestia. Weźmiemy sobie co wartościowsze przedmioty i zasuwamy. Mhm. Czy coś tu jest? Coś tu jest. Złoto. No, więcej złota. Przewrócimy sobie trochę zdrowia. Czekaj, sobie zrobię szybko. Ulubione będzie znacznie szybciej. No, jeden pod dwa. Nie działa to tak, jakbym chciał, ale trudno, chyba że zrobimy jeszcze tarczę i trójka, miecz, tarcza, zdrowie, tarcza. Dobrze działa. Tutaj mamy pułapkę. Spróbuję uruchomić, żeby pokazać wam, jak, jak działa. U. Tutaj mamy Draugra, mocniejszego, ale on nie wstaje, chyba że na wyższym poziomie trudności. No bo sobie pacniemy, bo zawsze trochę doświadczenia do przodu. O, jego magia mu nie pomogła. Przy okazji e, zdobyliśmy poziom, więc dodam sobie punkt w kondycję i czy mogę rozwinąć? No nie mogę.
Szybko przeszukam. Draugra i... O, masz pysk. Pięknie wykończony. Sprawdźmy, czy mają coś przy sobie celnego. Jakie on ma obrażenia. Lepsze. Weźmiemy go. Jest kilka sztuk złota. Dokładnie septimu chyba. Tutaj mamy skrzynię. O, o skakuj. Spróbujmy go otworzyć, mam mało wytrychów, ale... Kurde. O, tak blisko. O, udało się. O, żelazna kuta zbroja, przyda się, przyda się. Hmm. Nasza zbroja ile ma? dwadzieścia siedem, a ta ma trzydzieści. Jaka jest różnica w wyglądzie? O! Od razu lepiej wyglądamy. Tak bardziej bojowo. Szybko, szybko, szybko. Włączymy to sobie. I zasuwamy dalej. O, szybko wykończony. Nawet biedak nie zdążył yy, wstać. I kupię, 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 halo. Trochę się straciłem niestety, ale miejmy nadzieję, że draugry też. No i ten nawet zginął. Jak pięknie wykończenia wchodzą. Bardzo często. Bierzemy złoto. No, mączka też się przyda. Nie ma tu nic. Chyba nie. Zasuwamy dalej.
No popatrzmy, moje wykończenie za wykończeniem. Jakiś kufer. Zwój kuli. I złoto. O, ten drauger, który gdzieś zmierzał, ale już chyba idzie w naszym kierunku. No, cóż, wyjdziemy mu naprzeciw. Jest tu brzydalu. siedem złota. Sporo. Przy okazji awansowaliśmy, więc kolejny punkt zdrowie. Co? Dalej w broń jednoręczną nie mogę. O, to nam się przyda. Chyba dwadzieścia pięć procent mniej kondycji, tak? O, o dwadzieścia pięć. Wow, wow, wow. Bez takich to się może źle skończyć. Już tutaj tak spadli na pysk. Tutaj jest gdzieś jakaś skrzynia. O, jest. Granat, mikstura, mikstura złoto. O, karawasze nas nie interesują. Ile mam tego złota? O, osiemset. Ponad. No już nawet sporo. <clears throat> Zresztą chyba kosztowało dwa tysiące. Więc w końcu jednak przydatna rzecz. Kolejny. Tym razem e, potężniejszy draugr. O, machnij. No, trafił nas niestety. Porządny topór. Kolejny kufer.
Wytrych. O, pasuje. Sprzedamy sobie. Chodzimy coraz głębiej w wnętrza Czarnygłazu. Oj, ciało po mnie. Oj, znowu. No nie pykło. Weźmiemy złoto, schowamy się, bo idą do nas kolejne draugry. A, wezmę sobie, co tutaj jest. Tylko mikstura jedna. Elegancko. Strzał, o, mikstura wojownika. Nie pogardzę, nie pogardzę. Coś tutaj jest schowanego? Nie, niestety, oj. Niestety nic nie ma. Tutaj jakbyśmy chcieli podpalić. Ja sobie się zraniłem, brawo. Tutaj kolejne drzwi, tym razem zagadką. Mm. Zagadka jest dosyć prosta, po prostu złoty szpon ma, tak jak będą właśnie na swoim wewnętrznej stronie takie znaczki niedźwiedzia, ćmy chyba i sowy. Jakiegoś ptaka, nie wiem co to jest do, do końca. No i po prostu trzeba tutaj tak w takiej kolejności. No, trochę jak ćma. Chociaż nie wiem. Tylko się zmieniło w sówki i otwiera się. Mamy nie dużo czasu, więc musimy się pośpieszyć. Tutaj nie toporze.
Nauczyliśmy się słowa mocy. Sobie wychodzi bardzo potężny draugr. Użyłem swojej e, jakby mocy rasowej. Podpaliłem gnojka i pysk go. No, no, nie był taki potężny, jak się spodziewałem. No, pradawny norski topór chłodu. Da się smoczy kamień. Tarczę, tarczę nie, ch- nie chcemy. Ja coś tutaj nie. Ale kufer, sprawdźmy co ma. Stalowy miecz chłodu. O, to jest coś, co mnie interesuje. Zbroja pomniejszy zdrowie i srebrny pierścień z granatem, ale niestety się przeciążyliśmy. Wyrzucimy to, co jest ciężkie. Stalową buławę. Stalowy topór trochę jest was, szkoda wyrzucać, ale ile on waży? No dwadzieścia jeden. Będzie trzeba. Sztylet. Może tutaj coś mam niepotrzebnego. Zmienię. No i te buty. Będzie w sam raz. Mm. Mamy zbroję zaklętą. Chętnie sobie ubiorę. Tak samo jak ten miecz. No. I chwila, chwila. Jeszcze zanim skończymy to. Coś będę musiał jeszcze wyrzucić, chyba że znajdę coś mało ważącego tutaj. Tutaj mamy skrytkę. Hops, hops, hops. Witam Was ponownie. Mm, niestety mm, gra mi się zminimalizowała, bo jakiś program pytał się, czy yy, może wyszukać aktualizacji. Niestety yy, nie mogłem już włączyć gry. Musiałem yy, walczyć z tym potworem jeszcze raz, ale na szczęście zajęło mi to tylko chwilkę i już tutaj do Was wróciłem. Otworzyliśmy sobie tą skrzynię, zdobyliśmy sobie nie było. Podnieśliśmy Draugra. Tak więc yy, zjedliśmy Czarnygłaz. W kolejnym odcinku udamy się do Białej Grani. No to w sumie dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do kolejnego. Cześć.